Dokładnie, no wiem, rozumiem.
Do tych słów jeszcze przejdziemy, które w twoim kierunku wystosował Artur, ale słuchajcie, na linii mamy Marcina Najmana.
O.
O kurwa. To pewnie Najman będzie szukał teraz walki z tym Binkowskim.
Witam cię, Marcin.
Jo, paruwa, wypierdalaj z tej linii! Ty, paruwo jebana!
Kurwa, ty ninjo
Nie, dobra, to jest udawane. Podejrzewam, że on ma menadżera, że ej, weź tam dym do Najmana, jak coś, to będzie kolejna walka, kolejne pieniądze, bo Binkowski robił takie podchody, że raz przyjechał do Fejmu, jak był taki ten... No tam w jakimś hotelu to było, pamiętam, i przyjechał. Co Boxdel z nim jeździł na pace. Ja to opowiadałem o tym tam ostatnio.
kanadyjska, ty szmato kanadyjska, ty dziwko jebana, ty ninja, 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 powiedz no, a dla co ty, a ty gangsterze, gangster, a za co ty do pudła, a za co ty do pudła lądujesz za każdym razem?
Wypierdalaj, ty fucking cwelu jebany! Ty konfidencie jebany! Kurwa, świętej pamięci Dawid Kostecki widział białko na ciebie! Wypierdalaj, pało z tej linii! Nawet weź pało, wybijaj stąd! Ty, kto cię w ogóle dopuścił? Ty Polska z ciebie!
Ty, gangster, gangster, ty pało jebana, za co ty do pudła lądujesz?
Rozumiesz? Dlatego się ukrywasz w tej Częstochowie. Byłem tam! Orzełki w Częstochowie nawet nie wiedzą, gdzie ty mieszkasz, bo byśmy cię dojechali do niej.
Powiedz mi, ty ninja, przewodowcu, ninja, ale ja nie jestem twoja żona, żebyś ty się na mnie darł, ty debilu, kurwa, ty debilu skończony.
Weź wybijaj z tej linii, ty patałachu jebany. Ty dwulicowa dupo jebany. Nie chcę używać wulgarnych słów, rozumiesz?
Za co ty do pudła lądujesz za każdym razem?
Tutaj może dzieci są na linii i ten. Weź wybijaj z tej linii, to nie jest dla orzełów dla ciebie.
Szmato, powiedz. Powiedz, szmato, no wytłumacz. Za co ty, gangsterze, do pudła lądujesz?
I przez to, że Fame dopuszcza
Ty jebana szmato, ty niewdzięczna, ty, jakim prawem ty biało-czerwone barwy nosisz?
takiego frajerstwa, dlatego nie chciałem tutaj być.
Ty
Wysoki Sąd widzi. Ja się oglądam, staram się pomóc Fejmowi, ale tu taki rynsztok jest czasami, że to też mi jest przykro, że moja widownia tego słucha, ale się staram pomóc jak mogę. Moje zasięgi też przeznaczam, mimo że teraz byśmy mogli oglądać świetny content, na przykład Wojciecha G., który też jest oczywiście włodarzem federacji. I sąd widzi sam, niech to sąd oceni, jak się zachowują ludzie na tych programach i tak dalej. Ale mimo wszystko pomagamy, żeby federacji się wiodło, żeby sprzedawała pay-per-view.
szatajna dziwko, ty.
Ale to, że tu jestem, dlatego zrobimy porządek.
Jakim prawem? Pytam się.
A porządek, ty powinieneś być uśmiercony.
Jakim prawem ty, szmato, nosisz biało-czerwone barwy?
Ty, dla ciebie powinieneś, ty zgin!
Przecież ty jesteś kanadyjską szmatą.
Niech twoja rodzina zginie, kurwa,
Ty nie masz nic wspólnego z naszym krajem.
Czekaj,
Ninja!
Nie, przesada,
nie.
samochodem.
Ej.
Ninja!
Tak nie mówimy, tak nie mówimy.
przesada, przesada. Przesada, kurwa.
Artur!
Sąd widzi, oni tutaj mówią, że niech twoja rodzina zginie i oni się mogli raczej spodziewać, że on będzie robił takie teksty i tak dalej. I mimo wszystko, no jest jak jest. Ciężko to ocenić. No.
Wypierdalaj,
Tak nie mówimy, tak nie mówimy.
Mam pytanie do ninży.
co nie robimy, to wyłącz ten
Poczekaj, Artur, Artur,
Mam pytanie do kanadyjskiego
telefon.
poczekaj.
ninży.
Wyłącz ten telefon, wyłącz ten głos.
Uspokój się, uspokój się, uspokój się.
Mam pytanie do kanadyjskiego ninży.
Rozpierdolę ci się, poskarżył się na ten.
Artur, Artur,
Artur, Artur, spokój, spokój, spokój,
Powiedziałem, chuj mnie obchodzi,
uspokój się,
spokój.
wyłącz ten głos.
uspokój się.
Uspokój.
Dobra, chcesz, żebym wyszedł?
No.
Nie ma go już chyba. Jest?
Nie, nie ma.
Nie ma.
Nie, nie, jest, jest!
Słyszę patała!
Poczekaj chwilę.
Mam pytanie do
Artur, proszę
Słyszę patał, wyłącz
kanadyjskiego ninży.
cię.
to!
Dobra,
Zawsze do pudła ląduje
Wyłącz to, bo
dobra.
za każdym razem.
fucking wychodzę!
Już go rozłączają.
Albo, no
Tak?
Rozłączają go.
nie, albo wyłączasz ten głos.
Poczekaj. Już go rozłączają.
Co?
Już.
Co już?
Widzisz? Nie ma.
Jesteś tam, konfidencie?
Poczekaj. I teraz tak.
Dobra, spoko.
Czy...
Jaka palucha. Na chuj wy mi to robicie?
Ty, ale ty się odpalasz w sekundzie.
Ale na chuj wy mi to robicie? A na co ty mi to robisz?
W sekundę się odpala. Ale to ja dzwonię? Przecież to nie ja dzwonię. Siedzę tu z tobą. Ja mam telefon w kieszeni. Artur,
Boże, ten już się zaczyna tłumaczyć. Kurwa, jak nie przed Denisem, to Artur, ale to nie ja dzwoniłem.
Się nie będziemy bawić, tak się nie będziemy bawić.
Przyjąłbyś w przyszłości?
Ty, tak się nie będziemy bawić.
Przyjąłbyś w przyszłości walkę z Marcinem Najmanem?
Ty, a skoczyłbyś z 10. piętra albo nawet z pierwszego na głowę?
Nie. No pytam się ciebie tylko.
Skoczyłbyś? Do pustego, a się ciebie pytam, do pustego basenu skoczyłbyś na główkę?
Pytam się ciebie tylko.
Na głębokie? Skoczyłbyś? Ty, głupie pytanie, odpowiadam głupim pytaniem, nie głupią odpowiedzią.
Okej, okej.
No, ja.
Czy ja uważam, że Hubert się zrobił za bardzo bojący? Że no, ja pamiętam na przykład, no było tak, że na przykład Muran raz zadzwonił i się do mnie zaczął coś tam mówić, nie? No to wchodziłem normalnie też w tą dyskusję, a Hubert jest taki, że ciągle na wycofce, ciągle na wycofce. Denis coś do niego, no to on, to nie, o, ja nic nie wiedziałem. Teraz tutaj też jakieś takie, nie wiem.
Znaczy słuchaj, dużo widzów się pyta o to, tak?
Strasznie się robi wycofany, nie?
Wy macie...
Dobra, nie gadam na temat fucking patologii.
Taki wystraszony.
Spoko, tutaj była patologia, a ty jebiemy fucking rynsztok.
Chcesz coś jeszcze dodać w jego kierunku, czy nie?
Co?
Jakieś ostatnie słowo, żeby kończyć ten temat.
Kogo kierunku? Ja nie wiem z kim, nawet nie wiem, kto tam był na linii. Ty, coś było w ogóle? Coś się wydarzyło? Tak, nic nie było.
Dobra, to teraz przejdziemy do tego, co ty mówiłeś na temat Tomka. Poproszę o szota numer 3, słuchajcie. Od tego wszystko się zaczęło.
Czyli fucking ta. To jest fucking kurwa bardzo fucking toksyczna szuja. Toksyczna szuja. Jebać go. Tomciu, następnym razem, Tomciu z Fight Sportu, następnym razem jak mnie widzisz na jakiejś imprezie, na jakiejś gali, nawet nie podchodź do mnie, nie podchodź do mnie, bo dostaniesz fucking z bani te. Szczółka tak dostaniesz fucking kurwa, tak ci wyjebie kurwa fucking ta, nie podchodź do mnie, to jest fucking pierwsze i ostatnie ostrzeżenie. To jest fucking cymbale jebane.
To nie, na samym końcu nie
Tomek napisał, wyłącz to, zrób screena dla sędziego. Nawet widzowie proszą, żebym tego nie oglądał, ale ja Staram się. No bo wiem, że jakoś gorzej im ostatnio idzie. A ja uważam, że freak fighty są ciekawe. Warto pomóc.
Nieładnie, co powiedziałem cymbale chyba, to było ten.
Mhm.
Ale powiedziałem, nie podchodź do mnie. A w ogóle tu wiemy, skąd to się wzięło? Nie podchodź do mnie?
No to możesz powiedzieć teraz.
Wiem. A ty w ogóle wiesz?
Bo ty jesteś...
Masz
No,
Czemu Hubert się tak boi? Boże!
pojęcie?
to się zaczęło od wywiadu Tom...
Od wywiadu z jakimś tam Jasiem Kapelą. Nie?
Tak, z Jasiem Kapelą, dokładnie.
Z jakimś Kapelą.
No.
Nie znam tego Jasia Kapela, może go tam raz poznałem ponad rok temu. Kim on jest?
Ej, to on będzie pasował do bandy. Bo zaprzecza sobie, nie znam, ale go poznałem raz. To tak jak... No będzie pasował, no.
Nie wiem. Ale on tam mniej więcej w tym wywiadzie z moim rywalem, on trafnie się wypowiedział. Coś od mojego przeciwnika wyszło pytanie w jego kierunku coś na temat Bliskiego Wschodu. Ten się wypowiedział, ten Jasiu Kapela cały wypowiedział się prawidłowo, że Rzymianie, żeby nie było, że jak powiesz Żydzi, żeby czasami nie wycięli nam tutaj transmisji, także Rzymianie mordują Palestyńczyków.
O, już go odcięli.
To były mniej więcej słowa Jasia Kapeli. No ty, jak się z nim nie zgodzi, jak tak się dzieje.
Wyłączyli mu mikrofon.
Nie? Mój rywal tutaj siedzący wstawił się za Rzymianami, że...
Nawet ironii nie zrozumiałeś tego wywiadu.
A tam bo chodzi o ironię?
Przesłuchaj go spokojnie, bo nawet twój kolega przesłuchał go.
Tam chodziło o ironię? Ale tam chodziło o ironię?
Chodziło o ironię. Tak, chodzi.
To nie zauważyłem, to ci to nie zauważyłem.
To ja się tylko wtrącę.
Twój, ale twój.